Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. A dzisiaj zakupimy sobie konia, który już wkrótce opuści Jorvik na stałe. Trzeba się pośpieszyć z jego zakupem, ponieważ już wkrótce ta rasa zostanie usunięta z gry na zawsze. A żeby ten film był w takim klimacie typowo właśnie nostalgicznym wraz z Halloween, to dzisiaj przypomnimy sobie, jak wyglądało najstraszniejsze Halloween w historii całego Star Stable. Ale zanim przejdziemy do tego filmu, chciałbym bardzo serdecznie podziękować najnowszym 5 subskrybentom, którzy zostawili subskrypcję na tym kanale: Spark, WR, Koniki Julii, Idolka xMasona oraz Kerfuś. Jeśli ten filmik Ci się spodobał, to byłoby mi naprawdę bardzo milutko, jakby zostawił subskrypcję na tym kanale. Pozdrowienie dla wspierających, którymi są: Dziękuję wam bardzo serdecznie za zostanie wspierającym i dołączenie do grona słoneczek. Nie zapomnijcie, aby zostawić łapeczkę pod tym filmem, a już dłużej nie przedłużam. I zapraszam was bardzo serdecznie do obejrzenia tego bombastycznego filmu. Dzień dobry kochani, już oczywiście w Star Stable. No i jak aktualnie widzicie, znajdujemy się w Dolinie Złotych Wzgórz. Za nami tutaj w tle jest właśnie portal do twierdzy galopującego Thompsona, a konie, które zakupimy w dzisiejszym filmie, wyszły w marcu roku 2016 i wtedy nie było Halloween, jednak był obchodzony inny event i był to właśnie tydzień mody. Nie wiem, czy już się domyśliliście, jakiego konia mam na myśli, jednakże wydaje mi się, że najważniejszą sprawą aktualnie, którą należy zrobić, jest oczywiście to, żeby sobie zmienić Star Stable w takie stare Star Stable poprzez oczywiście shadera, którego zawsze używam właśnie w tych filmach z kupowania starych koni. No i tak to wygląda, wam powiem, naprawdę moim zdaniem, no lepiej nie będzie, jednakże jest jakoś ciemno, więc postaram się tutaj coś poprawić, bo jakoś nie wiem, mam wrażenie, że jest ciemno, ale nieważne, no właśnie tak prezentuje się ten shader i jeżeli jesteście ciekawi, jak go sobie zrobić, jak go zainstalować, to oczywiście na kanale jest poradnik, znajdziecie link do niego w opisie tego filmu, jak i aktualnie w karcie. Dobrze, ale bez owijania w bawełny my jedziemy już aktualnie na targ koni Ferdynanda, ponieważ dzisiejszą rasę, którą zakupimy w tym filmie, właśnie znajdziemy w tamtym miejscu. Ale w tym czasie, jak będziemy jechali, to ja wam powiem, którą rasę sobie zakupimy w tym filmie. I wydaje mi się, że większość z was już się domyśliła, natomiast będzie to, uwaga, uwaga, koń pełnej krwi angielskiej generacji drugiej. No i tutaj totalnie wygląda, tylko muszę wyłączyć interfejs, totalnie tutaj to wygląda tak jak ta stara grafika, bo właśnie tak wyglądały te kolorki. Więc jak już wam powiedziałem, że będzie to właśnie koń pełnej krwi angielskiej generacji drugiej, to ważna sprawa jest taka, że macie czas, aby go zakupić do środy 23.
Października.
Totalnie nie wiem, kiedy ten film ujrzy światło dzienne, jednakże do środy 23 macie czas, aby go zakupić.
Października.
Konie te aktualnie kosztują 400 starcoins, no i oczywiście jak zostaną usunięte z Jorviku, to już nigdy do niego nie wrócą, więc osoby, które zakupią właśnie tą rasę, w sensie tego konia, to będą go już mieli na zawsze w swojej stajni i będą na nim mogli jeździć w dowolnym Czasie. Jednakże jeżeli pojawią się jakieś błędy, jeśli chodzi o chody, o sprzęt, to to niestety nie będzie naprawiane. W skrócie tak właśnie prezentuje się ta informacja, którą otrzymaliśmy, jeśli chodzi o tą emeryturę, a my już szybciutko pędzimy oczywiście na targ koni Ferdynanda, ponieważ jak już wam 100 razy mówiłem, właśnie tutaj znajdują się te konie i są one tutaj, które umaszczenie kupimy. Totalnie nie miałem właśnie problemu, żeby zdecydować, a dlaczego już wam oczywiście tłumaczę. I spytacie mi się, dlaczego konkretnie to? Otóż właśnie tego konia bardzo często w swoich najstarszych filmach miała Atakama i z tego co pamiętam, jeżeli teraz powiem jakiś błąd, kojarzy mi się, że Acia nazwała go High Hunter i nie wiem, czy tak było na 100%, ale tak mi się kojarzy i nie wiem, coś mi mówi wewnętrznie, że tak było, więc ja również kupuję to umaszczenie i tak samo nazywamy tego konia, ale tak, spersonalizuj i kup i oczywiście wybieramy imię High Hunter i mam nadzieję, że właśnie takie będzie dostępne, ale prawdopodobnie powinno być i tak jest. W tamtym czasie oczywiście w Star Stable nie było funkcji wieku oraz płci, więc wydaje mi się, że to będzie mój pierwszy koń, którego po prostu zostawię takiego, bo tak wtedy się kupowało konie, nie było właśnie tych dwóch zakładek, więc kupujemy naszego konia. Czy na pewno chcesz zakupić tego konia? No oczywiście, że tak, ponieważ no on już wkrótce odejdzie, więc no nie mam zbyt wiele <laughs> czasu na zastanawianie się, kupujemy go, kochani. No i idzie do nas, idzie do nas, więc teraz, moi kochani, oczywiście przejdziemy do animacji i ja już część z nich po prostu widziałem, no bo musiałem tutaj dojechać. A jeżeli ktoś by się zastanawiał, gdzie się aktualnie znajdujemy, to jesteśmy na starej farmie burzy. Te drzewa tutaj wyglądają, nie wiem gdzie to jest, ale na stare. To jest wyspa Padok? Prawdopodobnie to jest nowa grafika, tylko te kolory tak właśnie wyglądają. Tak, chyba tak. Ale to wygląda, o Boże, nie no, musiałem, musiałem, dobra, ale... Więc tak prezentuje się stępik u starego Anglika drugiej generacji. Następnie mamy kusik, który prezentuje się w taki sposób. Wszystko jak na razie nie wygląda zbagowanie, a jak wiemy właśnie jeśli chodzi o te stare konie, to często jakieś takie błędy się zdarzają. Teraz mamy właśnie galopik, który prezentuje się tak i no moim zdaniem jest on naprawdę przepiękny. Możemy sobie przeskoczyć, tak to właśnie się prezentuje. Troszkę szybciej. I no widać tutaj właśnie te stare animacje SS-owe, jak one tutaj wyglądają. Oj, ała. Boże, sorki koniu. No i tak prezentuje się właśnie to najszybsze. Boże, on tak <laughs> szybko jedzie, że ja po prostu nie potrafię nim sterować. Jak aktualnie możecie zobaczyć, to właśnie ten zadek się rusza tak jak kiedyś. On właśnie był taki dosyć specyficzny, jeśli chodzi o te Angliki, one właśnie tak się ruszały i mam wrażenie, że te konie naprawdę mają te animacje zostawione tak, jak one kiedyś wyglądały. W sensie nie zostały jakoś dziwnie zepsute podczas jakiejś aktualizacji. Ewentualnie coś tutaj się dzieje z tym czaprakiem chyba.
Ale nie wiem, muszę zerknąć. Tak, coś tutaj się dzieje faktycznie, ale mam wrażenie, że animacje są dosłownie takie same jak kiedyś, więc z tego się cieszę. Dębowanie prezentuje się tak, to jest właśnie to stare dębowanie. Muszę oczywiście zrobić foteczkę, bo po prostu jak kupuję jakiegoś starszego konia, to nie wiem dlaczego, ale zawsze muszę zrobić fotkę, więc tutaj troszeczkę kolorki popoprawiałem. Mogłoby być lepiej trochę, ale no chyba nie chce mi się jakoś giga bardzo w to bawić, bo nie umiem, ale chyba tak właśnie jak aktualnie zrobiłem będzie najlepiej, więc uwieczniamy naszego High Huntera oczywiście na foteczce razem ze mną. I teraz, moi kochani, zapraszam was na drugą część tego filmu, która już będzie o wiele bardziej mroczna i będzie skupiała się oczywiście na najstraszniejszym Halloween Star Stable Online. Jeżeli gracie w Star Stable już od dawna, a w szczególności graliście w 2015 roku podczas Halloween, gdzie zostały właśnie wtedy dodane najstraszniejsze zadania w historii po prostu całej gry, po prostu całego Star Stable. I znalazłem właśnie filmik z tego wydarzenia z dnia 23 listopada 2015 na kanale Eliien. Jeżeli jesteście starszymi graczami, to na 100% również znacie Eliien, bo ona właśnie kiedyś nagrywała aktualizację i ta aktualizacja jedna jest podzielona aż na 4 części, z tego co patrzyłem. Jednakże my obejrzymy część trzecią, ponieważ to właśnie tutaj dochodzi do najstraszniejszych wydarzeń. Na to wydaje mi się, że będzie najciekawsze. Ja wam pokrótce właśnie opowiem całą tą historię, jak to wyglądało i zaprezentuję wam po prostu najstraszniejsze zadania. Ogólnie, no to tak, zadania zaczynały się właśnie u Boba i Roba, czyli u tych przemytników, którzy są właśnie w Dolinie Złotych Wzgórz. Z tego co pamiętam, mówili, że właśnie przywieźli coś z jakiegoś bazarku <laughs> czy coś takiego. Totalnie wam powiem, że nie odświeżałem tego, więc mogę gadać jakieś głupoty, ale ja wam opowiem to tak, jak ja to zapamiętałem, ale mam wrażenie, że właśnie tak było. Ten jeden z nich, ten właśnie chyba Rob, rzucił to gdzieś w Dolinie Złotych Wzgórz w lesie. My tam żeśmy pojechali. I ogólnie to bardzo ciekawe jest to, że potem jak wjechaliśmy do tego lasu, to tutaj się właśnie stało coś takiego. Czy tylko moje wrażenie, czy światło w lesie zmieniło się? No, tutaj już było tak trochę creepy w tym lesie, jak sami właśnie widzicie. Tak wyglądał stary las w Dolinie Złotych Wzgórz i miał naprawdę swój wielki, ogromny klimat. A my sobie troszeczkę pominiemy. Nigdy tego nie znajdziesz. Kto to powiedział? I teraz się robi na maksa creepy, ponieważ spotkamy się aktualnie z tajemniczą dziewczyną. No, jak sami widzicie, jest ona przerażająca. Jesteśmy w lesie, w którym magicznie zmieniło się po prostu światło. Jest tutaj o wiele straszniej.
I nagle widzicie taką tajemniczą dziewczynę, która mówi, że nigdy tego nie znajdziesz. No nie wiem jak wy, ale ja bym był naprawdę giga bardzo przerażony. Znalazłam posąg na plaży i zabrałem go ze sobą. Mogę ci go pokazać, jeśli chcesz. Dlaczego zabrałem go ze sobą? Hihi, dlaczego nie? Idziemy w takie krzaczki aktualnie i z tego co pamiętam, to właśnie będzie w tym momencie. Widzisz to drzewo? Tam leży to, czego szukasz. Nie wiem, co chcesz zrobić z taką starą rzeczą. Najlepiej byłoby ją w ogóle wyrzucić. Coś bardzo niepokoi cię w tej tajemniczej dziewczynie, ale najlepiej będzie, jeśli zwrócisz posąg Bobowi i Robowi. Dziewczyna zniknęła, ale wygląda, że tam leży posąg, który miałam zabrać. Zraniłam się i nie mogę iść. Czy mogę pojechać na twoim koniu z powrotem do miasta? Podaj mi rękę i pomóż usiąść na twoim koniu. Zbliża się zmrok, musimy się pośpieszyć. Tutaj gra nam sugeruje, że no coś jest nie tak, <laughs> coś jest nie tak. To chyba nie jest dobry pomysł, nie zabierajcie tej tajemniczej dziewczyny ze sobą, ale no, nasza postać jest dobra, więc się zgadzamy. I uwaga, uwaga, co się aktualnie wydarzy. Moment kulminacyjny aktualnie nastąpi w tym momencie. I to jest po prostu naprawdę giga creepy. Tak strasznych zadań nie było. Muhahaha, czuję się, jak moje moce wracają do mnie. Nie zajmie to długo, abym całkowicie wrócił do swoich dawnych mocy. Nie muszę więcej ukrywać się pod ludzką postacią. Teraz mam cię. Może dam ci szansę na ucieczkę, kiedy będę pożerał twojego konia. Nie to, że uda ci się daleko uciec, prawdopodobnie tutaj jest napisane. Zanim moje zęby cię dopadną. Myślałeś, że możesz przede mną uciec? Nie mam czasu do stracenia teraz albo nigdy. Musisz uciekać. No i właśnie my będziemy uciekali. I ten wyścig w ogóle, z tego co kojarzę, był strasznie trudny. Było bardzo mało czasu na jego ukończenie i sama Eliien będzie tutaj miała chyba parę podejść do tego. Ale to ogólnie naprawdę były najstraszniejsze zadania. Każdy, kto po prostu grał w tamtym momencie, to jak gdzie się nie obrócę, tak właśnie opinia na temat Halloween 2.15 to jest to, że to były najstraszniejsze zadania ever. No i tutaj właśnie udało się uciec. Eliien faktycznie miała tutaj jakieś właśnie problemy, aby to ukończyć. No i później, z tego co pamiętam, to jakaś tam będziemy robili z Robem i Bobem właśnie rzeczy, żeby się tego pozbyć z lasu, no bo jednak ten potwór został w lesie. W naszym lesie Doliny Złotych Wzgórz. Nie wiem tak szczerze, co będziemy robili, a powiem wam, że już tego nie pamiętam. Właśnie pamiętałem do momentu tego potwora, jak on się ujawnia. On w ogóle ma swoje imię i to jest Usaku. Nie pamiętam, jak my się go pozbyliśmy, ale jeżeli wy graliście w tamtym momencie, bądź oglądaliście kiedykolwiek właśnie te stare aktualizacje halloweenowe i oglądaliście również tą związaną z Halloween 2.15, to możecie oczywiście napisać komentarz, jak zakończyły się losy Usaków Star Stable. A ja tym troszeczkę mrocznym klimatem będę się z wami żegnać. Pięknie dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Czekam oczywiście na wasze opinie na temat właśnie Anglików generacji drugiej. Co wy o nich sądzicie?
I czy będziecie je zakupywali, ponieważ już wkrótce te konie odejdą z gry na zawsze i już po prostu, no nie wrócą nigdy, więc to jest ostatni dzwonek, aby właśnie je zakupić. Dajcie znać, co sądzicie o tajemniczej dziewczynie i czy tak jak ja jesteście naprawdę wystraszeni tymi zadaniami, bo moim zdaniem z perspektywy osoby, która w tamtym okresie czasowym była naprawdę bardzo młoda, no to jak patrzę na to, to to naprawdę było dosyć straszne. Pięknie dziękuję wam za oglądanie, życzę oczywiście cudownego dzionka, aby nie był tak straszny jak właśnie te zadania halloweenowe. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i cześć!